Kochani, nie każdy potrzebuje dużego portfelu, więc mamy dla Was ten mniejszy. Ale zobaczcie, z jakiej ładnej skórki. Taka skórka z połyskiem i też łatki. I zaraz pokażę, jak on wygląda w środku. Te łatki w romby mają delikatne wytłuczenie i to wygląda jako taki relief. Ale zobaczcie, jak to starane uszyte. Bardzo fajnie to wygląda na żywo i robi wrażenie. Środek też jest wykonany z różnych kawałków skóry. Tu my możemy poskładać sobie monety. To jest miejsce na kartki. Zmieści się ponad 10 kartek bankowych. Jedna kieszeń na kartki ma takie małe okienko przezroczyste. Komora na monety wygląda jako bardzo pojemna. Zmieści się tutaj sporo tego bilonu. A tu mamy dwie komory na gotówkę, na banknoty, dziewczyny. I zmieści się tutaj nie tylko polskie banknoty, a również euro, dolary albo jakaś inna waluta. Ponieważ te portfele są niepowtarzalne, nagrałem dla Was osobne każdy z tych połączeń kolorów. Dziewczyny, jeżeli zamawiacie na Facebooku, to wystarczy wpisać w komentarzu hasło biorę, kod towaru 090904 i ten wariant koloru, który Wam najbardziej odpowiada. 001, 002, 003 i tak dalej. Ale dziewczyny, jednak zachęcam Was składać zamówienie przez biorę.pl. Aby złożyć zamówienie przez biorę.pl, wystarczy kliknąć ten niebieski przycisk na dole i wybrać dla siebie odpowiedni wariant i dodać go do koszyka. Swoje podsumowanie dostaniecie na Messengerze. Przypominam, że darmowa wysyłka u nas obowiązuje dla zamówień ponad 100 zł. Dla zamówień poniżej 100 zł wysyłka będzie kosztowała 10 zł. Wysyłamy InPostem, to może być paczkomat lub kurier, obojętnie. Wszystkie niezbędne informacje dotyczące wysyłki, płatności itd. Znajdziecie w podsumowaniu. Kochani, po złożeniu zamówienia bardzo prosimy o dokonanie płatności. Paczka może zostać otwarta u nas na czas nieokreślony. Nieopłacone zamówienia zostaną anulowane za parę dni. Nie mamy żadnych dodatkowych opłat za paczki zbiorcze. Wysyłamy paczki codziennie i w razie jakichkolwiek dodatkowych pytań zachęcamy do kontaktu przez telefon lub Messenger.
Dane do kontaktu jest na naszej stronie. Kochani, śliczny portfel ze skóry naturalnej w łatki tylko za 59 zł. Wspaniale się nadaje na prezent. Mamy ogromny wybór torebek skórzanych, plecaków, portfeli w bardzo, bardzo atrakcyjnych cenach. Oferujemy darmową wysyłkę dla zamówień ponad 100 zł. Więcej naszych ofert znajdziesz na naszej stronie na Facebooku Evera. Zachęcam do obejrzenia innych naszych ofert. Do zobaczenia.